Ja tutaj kolejny odcinek z, o, z Robloxa. Musimy sobie przypomnieć, dobra. Jeszcze jesteśmy w Robloxie. Kurczaczki. Muszę upewniać się, czy dobrze widać, bo ogólnie zepsułem statyw. No i nie mogę dla was nagrywać takich lepszych filmów. No, a dzisiaj gramy w dużo gierek. Znaczy, to jest taki filmik, gdzie po prostu chciałbym pogadać. Tu nie będzie się praktycznie nic działo. Że będzie się tyle działo, że możecie zobaczyć na ten filmik. Oczywiście zagram coś innego jeszcze. No spokojnie, no spokojnie. No. Zapraszam. Tak. No jakby to powiedział jakiś Netflix serial oryginalny. To będzie krótki film. Nie, nie słyszeliście. Może, nie wiem. Nie mam nic do was, spokojnie. Ech. To będzie mega krótki film. Ja po prostu opowiadam o moich na przykład przydarzeniach. Co mi się kiedyś stało. Znaczy nie opowiadam o moim prywatnym życiu, tak w końcu to jest prywatne. Mm. Ja se zobaczę, jak aktualnie jeździ mój... Ej, nic nie widzicie. Może teraz coś widzicie, ale i tak jestem... Może teraz coś widzicie. Dobra, po prostu chcę pograć sobie z wami. No już zginąłem. Dobra, wychodzę z tej gierki. No kurde. Jakby ktoś nie widział mojego ostatniego, czy tam przedostatniego, nie wiem, którego filmiku. E, nazywam się... Nie tu... Mm, nazywam się... Nie widać, ale nazywam się szesnaście Robocik. Bardzo proszę nie hejtować, spokojnie. Znaczy nie ma nic do tego, spokojnie, no spokojnie, no spokojnie. Ja bardzo bym chciał się was zapytać, to jest takie no, jakby moje marzenie.
Czy C S G O jest darmowy na... Czy można mieć C S A na... Darmowego C S A na tego, na... Na Xbox One, bo ja na nim gram. W ogóle to filmik ma trzy minuty, a ja naprawdę nie wiem, co ja chcę tu robić. Bo ja nie myślę nad filmikami, ja myślę nad sobą. Znaczy spoko, uwielbiam nagrywać. Naprawdę uwielbiam. No tak serio uwielbiam. Pamiętam, że kiedyś na przykład e, chyba nagrywałem, ale nagrywam na TikToka. Nie wiem, w co zagrać, naprawdę to będzie mega nudny filmik, nie wiem, czy się wybije. Ciekawe, czy już mam ogólnie jakichś widzów, że ktoś mnie stale ogląda. No ja już kończę niestety ten filmik, bo muszę. Pa, pa!